Witam wszystkich widzów w pierwszym odcinku poradnika J K M Craftera dla początkujących nie tylko. Dziś zajmiemy się redstone'em. Podstawowe konstrukcje są bardzo ważne. O, proszę. Bardzo już jesteśmy. Więc tak. Pierwszą, jedną z najbardziej popularnych konstrukcji są drzwi metalowe otwierane na dźwignię. Nie trzeba tu nic redstone'a, wystarczy zbudować, nie wiem, jakiś po prostu do domu wsadzić drzwi i tutaj przyłożyć dźwignię. Ważne, żeby nie była po drugiej stronie, od strony dziurki od klucza, tylko od strony drugiej, od strony zawiasów, można powiedzieć. Więc klikamy prawy przycisk myszy na dźwignię i drzwi otwarte. To było jedno z łatwiejszych mechanizmów. Bo teraz jeszcze jeden bardzo łatwy mechanizm, ale tu już trzeba użyć redstone'a. Więc tak, budujemy dźwignię. Kładziemy dynamit w bezpiecznej odległości od nas. Między dźwignią a, mm, a nami, a dynamitem kładziemy o, o, kabel z redstone'a. Podlecimy tu sobie, jestem na kreatywie. No, yy, taki mały błąd techniczny. No i po prostu znowu prawy przycisk myszy na dźwignię i boom. To był jeden z także łatwiejszych mechanizmów. Teraz już troszkę bardziej skomplikowany mechanizm. Je, <clears throat> to będzie mechanizm z tłokami. <clears throat> Mamy no jakieś przejście. I tak. Musimy postawić tłoki, dwa w tym przypadku. Dźwignię. Poprowadzić od dźwigni do jednego tłoku redstone'a, tak jak do dynamitu. Ważne jest, żeby nie dochodziło jakoś na bok, tylko prosto do redstone'a. Do, do tłoku, przepraszam bardzo. Mylę się w tym wszystkim. I tutaj, gdy jest zakręt, trzeba poprowadzić drugą odnogę, która będzie chodziła tutaj, wyżej, wyżej, do drugiego tłoku. Teraz wystarczy kliknąć na dźwignię i przejście się zamyka. A tędy przejść się nie da.
Można tak otwierać, zamykać i tak w kółko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka poradników J K M Craftera, gdy tylko się takowo ukaże. Do zobaczenia.